Nie.
Polecam Superhit z pięć G i zwrotem gotówki dwieście złotych.
O, będzie na sukienkę.
Raczej na krawat i wędkę. Żartowałem. Super doradcy w Plusie doradzą Ci super okazję. Kup Samsung Galaxy A pięćdziesiąt jeden pięć G lub Galaxy Watch trzy i zyskaj dwieście złotych. Plus.
Daj mi coś pysznego. No daj mi. Trzeba. Opór jest daremny. A teraz wypróbuj nowe, wykwintne dania od Szeby.
Poczekaj chwilę.
Ja poczekam.
Zaczekaj.
A jaką masz dla mnie propozycję?
Jestem w stanie zrobić dużo.
Teraz całe sezony obejrzysz jednym tchem.
O kurczę, na bogato.
Tylko w Playerze. Dwa miesiące w cenie jednego. Player. Dodaj do ulubionych.
Pyralgina zwalcza ból tam, gdzie inne leki są nieskuteczne. Pyralgina, numer jeden na silny ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ula! Jesteś wreszcie.
Brzydula. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku o dwudziestej w siódemce.
Potrzebujemy więcej internetu.
A my właśnie podwajamy gigabajty w abonamentach.
A dwa razy więcej internetu to dwa razy więcej tego, czego potrzebujemy.
Grania i oglądania. Tak dużo internetu nam potrzeba.
Brawo wy!
Brawo my!
Dobrze wyglądasz. Ty też.
Plus podwaja gigabajty w abonamencie już od trzydziestu złotych. A do tego smartfon Oppo Reno cztery Z pięć G w supercenie. Plus. Najlepszy internet pięć G w Polsce.
Wzniecanie pożarów to nie jest tylko akt niszczycielski.
Ekranizacja powieści Katarzyny Bondy.
Podpalacz zawsze będzie się kierował osobistą misją.
Przysłano panią do naszej specgrupy na wyraźne życzenie pani generał.
Jesteś podejrzani?
Znany łódzki biznesmen Leon Ziembiński.
Ona wie, jak myśli przestępca.
Szukamy dwóch dobrze zorganizowanych sprawców.
Rozumiem, że się nią zajmiesz.
Jaką mam gwarancję, że mnie nie zlikwidujesz, jak ci dodam? To seryjny przestępca, który uważa, że ma misję do zrealizowania.
Magdalena Boczarska w nowym serialu Żywioły Saszy. Ogień. Premiera telewizyjna we wtorek o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N. Dorota Szelągowska wraca, by pomagać tym,
Królowa remontów
Spełniamy marzenia,
którzy pomagają innym.
Wszyscy twoi przyjaciele cię kochają. Chcemy odmienić twoje życie. Robimy ci remont. Kiedy zaczynamy remont? Cześć!
Jest królewsko.
Rewelacja.
Jestem mega szczęśliwa.
Totalne remonty Szelągowskiej. Nowy sezon od poniedziałku dziewiętnastego kwietnia o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N.
W barze u Skwarka Magda Gessler zdążyła się zawieść, zwłaszcza na flakach.